Wydaje mi się, że w kontekście zdrowej diety amerykańska administracja wywróciła stolik. Koniec z demonizowaniem tłuszczu, koniec z demonizowaniem białka i koniec z przyjmowaniem ogromnych ilości węglowodanów. Wielki powrót tłuszczy zwierzęcych do łask. Pamiętacie, kiedyś 10-15 lat temu była moda na wszystko, co było zero tłuszczu. Chude twarogi, chude jogurty, odchudzone masła, jakieś miksy maślane i tak dalej, i tak dalej. Wszystko było tak jakby odtłuszczone w pogoni za lepszym zdrowiem. Okazuje się, że te odtłuszczanie tych produktów to w dużej mierze wynikało z lobbowania koncernów, które produkują masowo węglowodany, zboże i inne posiłki, które o produkty zbożowe się opierają. Więc aby odwrócić uwagę od tego, że te węglowodany nie są zbyt, wiecie, dobre dla nas, no to przekierowano uwagę w stronę tłuszczy.